Jeżeli chciałbyś wygrać skina, to strzel łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, napisz w komentarzu, dlaczego to właśnie ty miałbyś wygrać. Przypominam, łapeczki w górę sprawdzamy i komentarzyk jest obowiązkowy, bo to właśnie z komentarzy losujemy. Tutaj jest z poprzedniego odcinka wynik, także gratulacje. Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i jak dobrze wiecie, nie jestem profesjonalnym graczem Fortnite'a, nawet nie jestem dobrym graczem. Dlatego wraz z Kewrinem wpadliśmy na pomysł, że stworzymy taki plan treningowy, aby każdego dnia powtarzać te treningi i stawać się lepszym graczem. W tym poradniku znajdziecie, w tym poradniku, w planie treningowym znajdziecie retake'i, przejścia do stref, jak wbijać się do boksa i wiele, wiele innych rzeczy, które na pewno wam się przydadzą w gierce. Jeżeli dobijemy pod tym odcinkiem tysiąc lajków, to zrobimy plan treningowy numer dwa. Będą bardziej zaawansowane rzeczy. Powiem wam, że Kewrin to jest osoba, od której naprawdę warto się uczyć. Graliśmy one versus one i gościu szybciej wjeżdża mi do boksa, niż ja pomyślę, co on chce zrobić. Naprawdę jest totalnym kozakiem. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba, bo jeżeli nawet jesteś zaawansowany, jesteś naprawdę mega dobrym graczem, jestem pewny, że tutaj zobaczysz w tym odcinku jakieś nowości, jakieś nowe triki, które ci się na pewno spodobają i przydadzą ci się do następnych gierek. Nie wiem jak wy, ale ja na pewno będę tryhardował ten plan treningowy, żeby być lepszym. Żeby się nie pisali na live'ie hajtv ty bocie, tylko hajtv ty prosie. No i tak będę, będę, będę walczył. A i pamiętajcie, godzina dwunasta zero zero live, mam nadzieję, że będziesz. Będziemy oglądali zgłoszenia na myszki, także szybko nagrywajcie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Pamiętajcie, łapka w górę, sub na kanale, dzwoneczek, kodzik Maris i ty w sklepie Fortnite, a my lecimy, let's go! Jesteśmy na świecie kreatywnym, jest mój trener personalny, pan Ke- Kewrin. Witam, witam pana.
Siema, siema.
Słuchajcie, link do kanału Kewrina macie w opisie, wbijcie, zobaczcie polskiego Swaya, jak buduje i w ogóle to jest przekozak. No i panie Kewrinie, bardzo bym chciał e, ułożyć taki plan treningowy, e, dzięki któremu ja i na przykład ludzie, którzy oglądają film, mogliby zrobić plan treningowy i go powielać z dnia na dzień, aby robili jakiś progres. Na przykład wiesz, jak ja gram i wiesz, czego mi brakuje i co byś mi polecił na sam początek, aby nauczyć się przechodzenia pomiędzy strefami, e, jakieś turtle, jakieś wbity do boksów. Robię rampę, podłogę, robię pyk, pyk, no i lecę sobie tak, nie? Oczywiście mi się nie udało. O, coś takiego robię, nie?
Y, No jest to swoją drogą skuteczne w jakiś sposób, ale też jak nie stawiasz daszka, to dwa hity i gość jest w twoim boksie, ale po prostu dużo maców na tym tracisz też. I nie wiem, najprostszym os- sposobem, żeby po prostu przejść do stref, jest przechodzenie w ten sposób. Więc tutaj tracisz tylko no trzydzieści materiałów na jedną taką jakby temat.
Mhm, czekaj, spróbuję. Czyli bieg, biegnę sobie po prostu i pyk.
Tak, tak. Y, zrobiliśmy, jesteśmy w strefie, po prostu idziemy i se robimy boksa.
Turtla, normalnego turtla, okej.
Tylko też, tak, naj, najlepiej co jakiś czas, jak się robi ten schemat cały, to stawię sobie ścianki, żeby nikt tam do boksa nie wszedł, żeby se nie przeszedł tutaj i nas nie zlaserował.
Rozumiem, robię coś takiego, no. I tak odbijam H G, nie?
No to ja mam coś lepszego i tego też warto się nauczyć. To po prostu biegniesz i w ten sposób.
No.
I to jest w sumie tyle. E, w sensie side jump?
Nie wiem, stary, bo ja mam tak, że na przykład mam z gościem pojedynek one versus one i gościu buduje, walczy, on ma H G, y, ja przyjmuję to H G moim daremnym sposobem na, dwa, na dwie rampy, odbijam mu to H G, a on mi jakoś od, też odbija mi H G, ale robi jakieś daszki.
To mam pomysł. To możesz zrobić coś takiego właśnie, że zaczynasz sobie w ten sposób. Masz yy, właśnie ten taki schemat i teraz stawiasz sobie tu dwie ścianki, tutaj jeszcze u góry dwie ścianki i po prostu robisz tak yy, praktycznie w kilka razy i potem na końcu możesz tutaj wejść do mnie, ja ci dobuduję.
Dobra.
Potem na końcu, jak już to zrobisz, to możesz w bardzo łatwy sposób przeciwnika zablokować, bo on wtedy nie wie, co ty robisz, nie wie, w który kierunku ty idziesz, a ty robisz takiego jakby Svenosa zakręcisz i po prostu jak on tutaj przeważnie jest w tej sytuacji, to go blokujesz na przykład daszkiem, już jest zablokowany, już nie ma jak na przykład wyjść do góry. Więc możesz albo przejąć high grounda, albo po prostu go tutaj zshitonować.
Ja cię sunę, powiem ci, czyli mamy cztery rzeczy do nauki. Coś, coś jeszcze, takiego prostego, a zarazem yy, trudnego do odbicia, albo wiesz, do skolapsowania. Tak, bardziej chodzi mi pod customy pod late, jak gram, nie?
No to...
Jak gram z widzami customy pod late, to co bym, co muszę się jeszcze nauczyć, aby, ro-, aby lepiej wykorzystywać, ż-, no nie wiem, swój potencjał.
No to też najlepszą w sumie z takich tych to jest side jump, ponieważ nie tracisz na tym żadnych praktycznie materiałów, to jest tylko przeskok, to przeskoku się najłatwiej nauczyć. Po prostu startujesz sobie z tej i nie możesz lądować w ten sposób, że nie możesz być pod schodami, bo zobacz, jaka jest różnica, kiedy lądujesz pod schodami, na jakiej wysokości jesteś, a kiedy jak jesteś na schodach.
No, a pokażę, jak to ma wyglądać?
Tak, na schodach to po prostu musisz w trakcie biegu biec i stanąć tak, żeby w końcowym momencie cofnąć się do tyłu, czyli tak, otwarta przestrzeń i w ten sposób.
Aha, i już od razu jesteś wyżej i możesz biec.
Tak.
Kumam.
Czyli tak, nie tak, bo wtedy jesteśmy po prostu pod schodami.
Pod schodami, no.
A jak jesteśmy pod schodami, to one też mogą być przeważnie żółte i wtedy jak są żółte, to gość nas po prostu zada obrażenia.
Przenikam, czyli w momencie skoku muszę stawiać podłogę i ście-, y, podłogę i schody, żeby być jak najwyżej.
Tak, i cofnąć się y, po prostu do tyłu, czyli jak jesteśmy w locie, to cofasz się do tyłu.
To może zaprezentuję jako profesjonalista. Pyk, pyk, pyk. I pana to, Kewrin. Pyk.
O, no i świetnie. No i tak, dobrze, dobrze.
Dobrze to zrobiłem? A, będzie ze mnie pro player chyba, co?
No i wtedy jesteś na tej kratce zamiast na tych schodach, czyli po prostu zrobiłeś lepszego side jump.
O, blaszka. Czekaj. E, czyli tak, on mnie zadaszkował, stawiam ściany.
Tak, bo wtedy po- pokażę ci, jak, jak z jego perspektywy wygląda. Bo on jak cię zablokuje, to będzie na przykład chciał iść do góry, ten daszek zedytować i wtedy ci strzelić bombę. A jak ty postawisz ścianę, to jesteś go zablokowałeś, wtedy przechodzisz dalej z jumpem.
Aha.
I po prostu jesteś zaminąłeś.
A, czyli dwie ściany, side jump i lecę do góry sobie.
Tak. Tutaj masz jakiegoś retake'a, ale nie trzeba, można na przykład zwykłą dziewięćdziesiątkę skręcić.
Mhm.
Tyle.
Dobra, czyli mamy pięć rzeczy, których muszę się nauczyć. Yy, I czyli mam to, będę, jak będę to powielał mm, praktycznie codziennie, non-stop i się tego nauczę, to są dalsze triki, których mnie nauczysz?
Mm, No to pewno są, bo to zależy też od playstylu, to z jakiej sytuacji jesteś i co ci pierwsze przyjdzie do głowy. Na przykład coś, co ćwiczyłeś najwięcej, to wiadomo, że będziesz miał to w myśli. Czy jak już to ćwiczyłeś najwięcej tamto, to na pewno wiesz, że zrobisz na przykład to w ten sposób. I na przykład albo ze ścianami, albo na przykład z tym zwykłym sajaczem, ale już bardziej polecam to ze ścianami. Też jak nie stawiasz na przykład daszka u góry, to też to jest bardzo łatwe.
Powiedz mi, a jeżeli, a jeżeli strefa idzie tak jakoś ym, takim wężem, że na przykład nie mogę lecieć tak do strefy, bo ona leci jakimś takim dziwnym, wiesz, że muszę robić skręty, to po prostu robię coś takiego, tutaj pyk, pyk, pyk i dalej to samo robię?
Albo możesz <laughs> lecieć też na wariata w ten sposób.
Czyli z daszkami, tak?
Tak.
Ja nie potrafię w ogóle nikomu zjechać, wjechać z poduszki powietrznej. Nie wiem.
No to na przykład y, tutaj poduszek nie mam, ale pokażę ci, co gdyby na przykład taka poduszka była. Więc tu jest na przykład taki box, coś tam jest w środku. No to idziesz sobie po prostu tu, najłatwiejszą metodą to jest po prostu postawienie tu ściany i za każdym razem to wychodzi, więc po prostu rzucasz na tą, na tą strukturę poduszkę i znajdujesz się w środku boksa tego przeciwnika.
A na przykład jakbym, bo ja, bo ja kiedyś mi się udało wjechać do boksa, że zrobiłem, tutaj był gościu, postawiłem tutaj, pod, y, tutaj poduszkę, rzuciłem i mu wjechałem do boksa. Tutaj jakoś rzuciłem, tu.
Tak, to też jest, y, to też jest y, dobra strategia, ale widziałem też, y, że niektórzy gracze robili to w ten sposób, że chodź tutaj do mnie, że robili to jakoś w ten sposób, że edytowali to w ten sposób, wrzucali tu poduszkę i wtedy przeciwnik chce zabudować od razu, bo tak ma w myśli, że zbuduje ściany.
No.
A wtedy on nie patrzy na górę, wtedy szybko stawiamy sobie swoją podłogę daszek i to jest nasze i wtedy strzelają po prostu bombę.
Yy, panie Kewrin, najważniejsza rzecz, którą chcę wiedzieć. Ja byś mi wjechał do boksa, jeżeli ci trzymam ścianę. Jak wy to robicie? Weź mi to wytłumacz, bo to jest dla mnie czarna magia.
Y,
Nigdy tego nie potrafiłem, nigdy...
Po prostu chodź tutaj do środka, do mnie.
Ja wiem, że to jest bardzo łatwe.
Jak ktoś ma swoją ścianę, to po prostu można nawet od daszka to zrobić, e, jak stawiasz daszek, możesz od schodów, obojętnie.
No.
Po prostu walisz sobie raz hita, żeby ona miała na swoje jedno uderzenie. I w ostatnim momencie podbiegasz, podskakujesz i niszczysz. Czyli Gdzieś kiedy w momencie podskoku.
To czekaj, To...
Na pewno, kiedy ktoś ma tutaj swojego boksa, stawisz te dwie ścianki, zaczniesz niszczyć, on tu postawi swój daszek, to on jest żółty. I wtedy wbijasz przez podłogę.
No tak.
No to jest to.
Aha.
Jest to.
Wydaje mi się, Kewrin, że dużo takiej wiedzy mi dałeś. Będę, będę to trenował. Jak się nauczę tak perfekcyjnie wszystkiego, to wtedy się zgłoszę i, i, i pokażę mi bardziej zaawansowane rzeczy i zrobię mały test, dobra?
Dobra, dobra.
Dobra, także widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. E, link do Kewrina macie w opisie, wbijajcie. Naprawdę gościu nieźle buduje i napiszcie mu w komentarzach, żeby więcej nagrywał filmów, bo on bardzo mało nagrywa filmów, bo mu się nie chce. Także, także, no.
<chuckles>
Panie Kewrin, więcej filmów, więcej filmów.
Dziękuję. <chuckles> Dobrze, na pewno się pojawi więcej.
No, także dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, heja!